Każde dziecko chyba chce przynależeć do jakiejś grupy. Nikt nie chce być takim outsiderem.
Oczywiście.
I no właśnie taki dylemat tożsamościowy jak gdyby był dodatkowym czynnikiem właśnie potęgującym jak gdyby to poszukiwanie i u mnie, i u mojego brata. Wydaje mi się, że mój brat doświadczył no, większej ilości krzywd, bo z tego, co mi opowiadał, to no, był bardziej wyśmiewany. Nie wiem, czy chłopcy po prostu jakoś bardziej bezpośredni są wobec siebie, ale no, więcej przykrości go spotkało. I być może on z tego powodu właśnie dorastania w Polsce zdecydował się właśnie na japońskie obywatelstwo, na to, że on się bardziej identyfikuje jako Japończyk. A ja poszłam w drugą stronę, bardziej tak poszłam w tę stronę udowadniania sobie swojej polskości i przez to jak gdyby czuję się bardziej Polką.